Oferujemy kompleksową obsługę artystyczną, oprawę techniczną, a nie odwrotnie, <laughs> oprawę artystyczną, obsługę techniczną. Jeszcze raz. <laughs> Salsa Libre to nowe miejsce na warszawskiej mapie kulturowej. W pierwszym tygodniu listopada stolica Polski zamieni się w ble, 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 ale chciałem powiedzieć taki buzujący.
Kamera poszła, akcja.
Moment. Dobra, jadę. W pierwszym tygodniu listopada stolica Polski zamieni się w wirujący tańcem tygiel kulturowy, na którym będziecie mogli się... Na którym tyglu, na tyglu, na garnku. Cały dzień trwają warsztaty, a imprezy do białego rana.
Starczy.
<laughs> Akompaniament? Nie, no z dupy to strzeliłem, czekaj.
Poszło. Gotowe, gotowe. Mam to, dziękuję.
Dzięki wieloletniej współpracy z doświadczeniami... Jeszcze raz.
Zdarza się.
Mhm.
No tak, ale nie, bo ja mam pomysł, nie? Taki zaraz zrobię wam wtręt, kurna, taki, że...
No.
Nasi instruktorzy to najbardziej wyraziste osobowości taneczne sceny salsowej, kizombowej i innych styli tańca w Polsce. Stylów? Chyba nigdy nie wiem.
Wybierz swojego ulubionego instruktora spośród naszej doświadczonej kadry.
Na zajęciach tworzą niezapomnianą atmosferę, nauczą was no nie wiem, czego oni was nauczą. Nasi instruktorzy to najbardziej wyraziste osobowości taneczne sceny salsowej, kizombowej i innych stylów. Że co? <laughs> Że źle? Czy co zrobiłem? Dadzą wam dostęp do najlepszej wiedzy tanecznej w całym świecie. <laughs> To ja sram. A w związku z tym, że to się zawiązuje z tym, co ty mówiłaś, to są nachodzące się tematy, to ja nie wiem, jak z tego wybrnąć. No.
A może tam nie ma żadnych...
I frustruję się, zamykam się w sobie.
Pokaż, pokaż. Z naszej doświadczonej kadry z 30 pedagogów. A oto nasza oferta.
Ja to miałem powiedzieć. <laughs> Na zajęciach tworzą niezapomnianą atmosferę i są w stanie... No, już mam dosyć. No. Jeśli nie, to wybierz interesujący cię kurs. Interesuje się gdzie? Saakaszwili. <laughs> Jeśli nie, to wybierz interesujący cię... Takie to trudne słowa.
Szeroka, elastyczna oferta i otwartość na nowe style stwarza możliwość poznania nietuzinkowych ludzi poszukujących ambitnej rozrywki, a zarazem bardzo wyluzowanej formy na spędzanie wolnego czasu. Dziękuję.
W Salsa Libre uczymy tańczyć mężczyzn z kobietami. Spotkasz z kobietami. <laughs> Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, ostatni raz, dobra.
Spokojnie.
W Salsa Libre uczymy tańczyć mężczyzn z kobietami. Kobietami? Co mi się stało? Grójec mi wszedł. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, ostatni raz. Dobra, uwaga, no, dobra. Mhm. Okej.
Towarzystwo z Azji, z Europy, z Ameryki, z Afryki, zewsząd.
Dobra, pierwszy take mamy taki próbny.
Okay. E.T. go home. W pierwszym tygodniu czego? Listopada? No dobra.
Jedzie.
Taniec, jaki taniec jest mega fajny.
Co libre?